Dzień dobry, witam w mojej bazie Menela. Muszę się pochwalić, bo tutaj ulepszyłem nasz gołębnik. Co ja jeszcze tu potrzebuję? E, alu-, blachę aluminiową. No ale to też sobie już prywatnie porobię. Zrobiłem parę zadań pobocznych, więc mamy dosyć sporo pieniędzy jak na Menela. Co tu jeszcze mam? No mamy e, doniczkę z cebulą, mamy pułapkę, no i po prostu, no to jakby na razie tyle. Napijmy się. I lecimy dalej z naszą fabułą, moi drodzy. Mm, czekajcie, tu sobie pójdziemy. U, jak na Menela przystało, bekam. Tak zwane fusz robię. Ale piwa nie piję, piję sobie Energola. Wiecie, to dopiero godzina taka wczesna. Mamy misję, aha, mamy kar. Ciekawe, co teraz będzie za misja, bo mamy już to takie dziwne coś, nie? Ze Skyrima. To co nas teraz będzie czekało? A ja w ogóle chyba wykorzystałem wszystkie te piwa, jakby. No, wykorzystałem. Mam nadzieję, że nie będą potrzebne. Bo potrzebowałem do misji, no. A muszę jeszcze sobie skrafcić w bazie te wszystkie, wiecie, do produkcji rzeczy. Czy w ogóle dobrze... Dobra, dobrze, myślałem, że źle jadę. Co tu jest?
According to the intel provided by Doctor East, there should be ten cameras hidden around here.
Zniszcz kamerę używając swoich wybuchowych gołębi.
Let's take them out before we go in.
dziesięć kamer. Jest jedna.
Maybe we... One down, nine more to go.
O, ale mój gołąb ma strój w ogóle zajebiaszczy. Tu jest. Eee, tu gdzieś jeszcze, nie? Dobra, tu. Pyk, pyk, moje gołębie wszystko potrafią.
Halfway there. Keep it up, pal.
O. O tu jak niziutko. Jeszcze dwie. Gdzie ja ich nie widzę? Jestem ślepy? Czy co? No nie widzę ich. Czekajcie. Ej, no. Serio nie widzę. Dobra, tutaj jest jedna. E... A tu na dole. Gdzieś tu jeszcze. Dobra, jest schowana, zobaczcie, ja bym jej nie, nie znalazł.
Last camera down. I repeat, last camera down.
Wyłączona, powtarzam, ostatnia kamera wyłączona, czas wkroczyć do akcji.
Time to move in.
Uff, do magazynu wchodzimy. A jak mam tu wejść? No weź tego gołębia z ręki.
Doc didn't lie.
Przeszukaj magazyn.
This is the place.
Co tu mamy ciekawego? Same jakieś wybuchowe. E, kartony się przydadzą. Chodź tu, Karl. Karl, chodź. Kartony to jest akurat ważna rzecz.
Do we really need it?
Potrzebujemy, no przecież kartony są bardzo...
Yeah, I can hold on to that for you. Yeah, I can hold on to that for you.
Kartonów możemy zrobić sobie ściany. I inne fajne rzeczy. Chodź tu, ja nie będę gonił ciebie cały czas. Dobra, bum. O, okej. A tu możemy tu... Nie, dobra, myślę, że to śmietnik. Nieważne. Co tu jest? A. Jakieś... Co się? Szczur to był, czy co? Czy jaszczurka?
I remember that machine which messed us up was standing right here. However, it seems we're too late. They left and took most of the stuff with them.
No i co teraz? Ej, jest wózek!
Let's look around. Maybe we can find some clues as to their new whereabouts.
Szczurek.
Animal testing? They sure live up to the Evil Way name.
Dobrze mówisz. Nie powinni tak robić. No tu mamy ten wózek.
Hey, this is me!
No to ty, ale...
I mean, it's the same shopping cart. The one I'm currently, uh, possessing.
Ale mnie ciekawi, jak on będzie wyglądał jako człowiek. Czy w ogóle to da radę się zmienić. Jestem mega ciekawy. Tu coś mogę... Jakieś U.
Hobo sign.
Znak włóczęgi.
I haven't seen or used those in years. It says, this is a good place to camp at night.
No nie wiem, czy to jest aż takie dobre miejsce, jak tu na zwierzętach eksperymentują.
Yeah, right.
Tu coś możemy z tym zrobić? Ej, a mogę to kopnąć? Nie, nie mogę, dobra. Tu jakieś plany ma, są ich. Człowiek szczur, człowiek plus piwo równa się menel. Człowiek plus, plus wózek, nie wiem, nie widzę, co tam pisze. To jest te telewizor czy mikrofalówka? <laughs> E, przepraszam, mogę siku? Nie, no dobra, szukamy wskazówek. A to jest też jako wskazówka? No nie. Tutaj nic nie mogę. Tu ktoś uciekł.
What the fuck is this? Were they holding people here?
Tu mogli wszystko przetrzymywać.
It looks like a sci-fi movie from the eighties.
Dobra, jeszcze dwie wskazówki. Y Co tu pisze?
God, I hate reading.
Jak ja nienawidzę czytać.
Um, one capsule dehibernated during the weekend due to equipment failure after switching to cheaper parts in accordance with the new Evil Way cost-saving Other capsules opened manually.
Jedna kapsuła zdehibernowała się w weekend z powodu awarii sprzętu spowodowanej... No czym? No szybciej to czytaj. Zastosowaniem tańszych części zgodnie z nową polityką oszczędnościową Evil Way. No tak to jest, jak się chce zaoszczędzić. Pozostałe kapsuły otworzono ręcznie.
Work suspended until test subjects are retrieved.
Pracę zawieszono do momentu odzyskania obiektów testowych. Ciekawe co to będzie, może będzie po ulicy latało. Tu coś możemy? Nope. No ja bym... A tu coś jeszcze jest.
Why do I have to read it?
Dlaczego to ja muszę to czytać? No bo ja nie umiem mówić. <laughs> Dobra.
Fine. As expected, trying to make a hybrid with non-organic matter resulted in the death of the subject.
Zgodnie z oczekiwaniami próba stworzenia hybrydy z materią nieograniczoną doprowadziła do śmierci obiektu testowego. No.
Remains dumped to the streets in accordance with the new Evil Way cost-saving policy.
Pozostałości porzucono na ulicy zgodnie z nową polityką oszczędnościową. E, czy tu chodzi o, o ten wózek, o niego? O Karla? Nie chyba.
Hey, I think that's about me!
Aha, tak? Myślałem, że to nie jest o nim.
Okay, it seems that Evil Way was experimenting on more people than just us.
Wygląda na to, że Evil Way eksperymentował nie tylko na nas. Ciekawe, gdzie twoje ciało w takim razie jest. Ale obiekty doświadczalne uciekły i Evil Way teraz na nie poluje.
However, the experiments escaped, and Evil Way went hunting for them.
To na ciebie też mogą polować.
If they're still out there, then maybe they can help us out.
Jeśli nadal gdzieś tam są, to może mogą nam pomóc.
We are fellow experiments, after all.
W końcu też jesteśmy obiektami doświadczalnymi. Poza tym to jedyny trop, jaki teraz mamy, więc musimy za nim podążać.
Also, this is the only lead we have right now, so we have to follow it.
No tak.
Let's see. One got free by accident and let the others out.
Jeden z nich wydostał się przez przypadek i otworzył pozostałe kapsuły.
It probably took some time before they defrosted, though.
Niestety potrzeba było sporo czasu, aby inni się rozmro- rozmrozili.
He didn't want to wait.
Nie chciał czekać, to było zbyt niebezpieczne, więc uciekł.
It was too dangerous, so he escaped.
Ale to na pewno... Nie wiem, czy to był człowiek.
However, he left a message on the wall for others to camp here at night.
Jednak pozostawił wiadomość na ścianie dla pozostałych, aby obozować tutaj w nocy.
It probably means that we should come here at night.
Aha, czyli powinni przyjść tu w nocy. No to przyjdziemy też.
But why?
Między dwudziestą drugą a, dwu- a drugą. No dobra. A mogę po prostu wejść jakby czas, żeby minął? E, mamy kolejny poziom. Co sobie kupimy? Mierniki głodu wyczerpują się w wolniejszym tempie. Jadalne przedmioty zyskują więcej pragnienia i głodu. Budowanie bazy może. Łazy dają ci więcej ukończą przypisanej misje. Zmniejsza ilość wymaganych materiałów. O, to jest spoko. Więcej obrażeń. Wszystkich więcej. Nie, to ja bym to na razie sobie wziął. Ej, bo walka! Kurde, nie przemyślałem, że jeszcze walka jest. Mogę tu wejść po prostu, czy musi być ta godzina? Ej, o dwudziestej drugiej, aby misję musisz tu... Jeszcze nie ma drugiej! Nie ma jeszcze drugiej, halo. No dobra. To po prostu pójdziemy... A mogę stąd wyjść? Tak poza tym? Czekaj, to musimy iść tamtędy naokoło.
No musimy. E, chodź tu. To sobie skoczymy do bazy. Prześpimy się. Może coś znajdę po drodze. Nie wiem, z tego chyba jest drewno.
Cool stuff.
Ale nie mam pewności. I w sumie moglibyśmy też po drodze jakieś łajzy uratować, o ile są. Co to jest? Klaun Jagoda? Co nadaje? Spożyjemy ją. A, po prostu myślałem, że coś, coś więcej. Co jest? Co, jak biegamy? Czy wy to słyszycie? Ale poryte. E, wózek, chodź. Będziemy jechać. Lecimy, lecimy. O Jezu, toż niechcący to zrobiłem. Przecież specjalnie tego nie zrobiłem, a wy seracie się do mnie. Pretensje jakieś macie co chwilę.
We've lost them, but for how long?
Okej, jest już po dwudziestej drugiej, więc lecimy z naszą misyjką. Trochę sobie w międzyczasie porobiłem.
Well, it is night. What now? What the?
Aha, nagle się znak.
Another hobo sign appeared out of nowhere. It says, I went this way.
Tylko on wszystko wie w ogóle, nie?
Those glowing arrows will lead us to the escaped experiment's hideout.
Te świecące strzałki doprowadzą nas do kryjówki zbiegłych eksperymentów.
No time to lose. If they only appear at night, they'll probably disappear at the first sign of daylight.
No to lecimy. Zabawa w chowanego. Dobra. Pewnie będziemy musieli stąd wyjść. No, tak myślałem. Gdzie teraz? Dobrze idę? Ej, czekajcie, bo tu jest... O, piórko. Piórko ważna rzecz, pamiętajcie. Tu jest... Oj, oj, oj.
Aha! Another sign! We're on the right track!
No dobra, ale ja już nie widzę tych znaków. Tam jest.
Keep looking!
Czyli w tamtą stronę. Tylko pytanie, czy teraz tu... Nie. Czyli tu? Kuźwa, czekajcie, nie wiem. Jeszcze raz. To jest z sików. Dobra, będziemy szli... No to tu. Podążę ze świecącym szlakiem z sików. <laughs> Dobra, pójdzie... Dobra, jest. Myślałem, że nie, nie, nie znajdziemy.
We aren't there yet!
Jeszcze nie jesteśmy... No też wiem, że nie jesteśmy.
O, dobra, pomożemy mu w międzyczasie. Zostawcie mojego ziomeczka. Oż kurde. A co, oni uciekają? No czekajcie. Nie ma tak. Nie ma uciekania.
I was starting to lose.
Dobra. Lecimy dalej. Uratowaliśmy Łajzę. Respekt. Dobra, tam jest kolejny znak. Dobra, wózek, chodź, bo coś mi nie idzie za wolno.
Seems we're going the right way.
Tu. U góry czy na dół? Dobra, pójdziemy na dół. Wydaje mi się, że to jednak na górę, bo nie ma. Kurde! Tu. No i w tym momencie już... Już nie wiem. Aj, karamba, karamba. Gdzie to było? Jaki jest ten tępy? Nie wierzę w to. To prowadzi tak bardziej w tą stronę. Oj, sorry. Mi się podkładasz pod wózek. Dobra, jest. Już myślałem, że nie ma.
We're getting close. I can sense it.
Tu.
How you like that?
I nie ma. Dobra, czekajcie, weźmiemy sobie naszego gołębia. <laughs> Coś, coś nie poszło. Masz. Wybombiaj. Czy tu nie ma jakiegoś znaku? Nie. No jak nie udało mi się? Kurde. Bez sensu. Dobra, jesteśmy znowu w tym mi- miejscu. O, no, tu jest, dobra. Gitara, gitara, teraz nam się uda, mam nadzieję, bo został tylko jeden.
I think we're almost there.
Aha, i nie mam dużo czasu. Fuck, mam nadzieję, że zdążymy. Halo, halo. Tu ponoć jakiś ktoś jest.
Yes, the safe house is here.
Tu, dobra, tu coś mamy.
Password?
Trixie.
Wrong.
Uh. Jak on gada.
Um, wrong again. I'll give you one more chance.
Ale ja nie umiem mówić, niech wózek gada za mnie.
Uh, uh, uh,
Wait, you're a victim of Evil Way experiments, aren't you?
Jesteś ofiarą eksperymentów. Czy to jest szczur?
Father said you might come. Come in, brother.
Okej, tak mi się wydaje, że to jest szczur. Ciekawie. Nie powiem, że nie. To nie jest... Co to jest?
Surprised? We are rats.
Szczurami jesteśmy radykalni, jesteśmy radioaktywni.
We are radical. We are radioactive.
Wygląda jak wilkołak.
We are rad.
Rad szczur. Ale ma sukienkę seksowną.
Got it memorized? Good, because it is also our password.
Aha, hasło. Rad, rad szczury. Trzeba pamiętać, że to jest hasło.
Use it next time. Come, Father is waiting for you.
Ojciec czeka na ciebie. Mm, ciekawe jak twój tata wygląda. Aż się boję. Mm, to jakiś mafiozo.
Ah, yes. I was expecting you.
Oh, oh, I totally told them that already. As well as the part about radioactivity in our gnarly name.
No dobra, ale coś więcej.
Like the one I came up with.
Trixie! Stop spazzing! Go guard the door!
Idź popilnuj drzwi.
I'll be back.
Excuse my children.
Wybaczcie moim dzieciom, byliśmy uwięzieni w placówce przez całą wie-, no Evil Way przez całą wieczność.
We've been trapped in Evil Way facility for an eternity! They're just excited to finally see the outside world again.
Są po prostu podekscytowane, że mogą znów zobaczyć zewnętrzny świat.
Wait!
Czyli oni są szczurami, on jest wózkiem.
You're the legendary hobos and rejects who disappeared without a trace in the eighties!
Yes, and now we're back, and we want our revenge!
I chcemy zemsty. Czy może jakiś nowy gang to będzie?
I see that you were able to follow my glowing piss trail.
Widzę, że byłeś w stanie podążyć za moim świecącym szlakiem sików.
Remarkable.
Godne podziwu.
You may be the one we need.
Możesz być przy tym... Mo- Co? Nie przeczytałem.
Oh my gosh, you can walk in the streets in broad daylight with hardly anyone noticing you.
W przeciwieństwie do nas możesz chodzić po ulicach za dnia bez zwracania na siebie uwagi. No.
Perfect agent against our common enemy, the Evil Way.
To będziemy jakiś im, ich ten...
With your pigeons and my children, we will take back what is ours.
szpiegiem. Ale co wy chcecie odzyskać? Ciała czy co?
However, word on the street is that you lost your legendary status. I need to be certain that you can handle even the grodiest scenario.
Oczywiście, że sobie poradzę.
Prove to us that you are bad to the bone. We can continue then.
Wtedy będziemy mogli Trixie doprowadzić się do drzwi.
Trixie will escort you to the door.
No a to co mam zrobić?
I told you I'd be back.
A. Musisz podbić dwie bazy robali, aby ob-, odblokować tę misję. Aha, dobra.
Lost your legendary status?
Stracić status, założy się, że to takie, takie plotki.
I bet those filthy bugs are responsible for such rumors.
Zabawa w chowanego. No dobra, ale gdzie oni mają bazę?
Let's take over some of their pathetic lairs. That should show everyone who's the boss around here.
Pokażę im, kto tutaj rządzi. Ej, co to jest? Błyskogrzyb. Hmm, wezmę to. Nie mam miejsca? Coś się... O, dobra, tu sobie zjemy, to sobie wypijemy i jest miejsce. No weź to.
This would go great with whiskey. You
Potwierdzam, no na pewno. Ale gdzie mamy ich bazy? To, że R? To są bazy? Chyba? Nie wiem, dobra, zobaczymy.
should really try mixing those things together, Using the alchemy station.
Nie mam takiego stanowiska jeszcze, mój drogi. Jeszcze mnie na niego nie stać. Dobra, lecimy tam. Kurde, nie w tą stronę. No wydaje mi się, że R to będzie baza robali, nie? A, dobra, tu prowadzi. Zapomniałem, że przecież ten... Że bazy, bazy robali są y, oznaczone tymi graffiti, a nie na mapie. Kurde!
Watch out! More bugs are crawling our way!
Come, come to me. A powiem wam, że walka tymi pięściami podoba mi się w tej grze. To jest lepsze niż walka tym gołębiem. O kurde, ale byk. Chodź tu. Te twoje skrzydełka. Dobra, tu sobie weźmiemy gołębia.
Well, we're just getting started.
Masz. Dobra, o to mi chodziło. Niego tam... No i co wy mi... Niego tam ciumkają gołębie.
It seems we still have
Koniec. Ostatnia fala, dobra. Życie. Co mi da życia dużo? Dwa. Nic. Nic. Dobra.
some bug squashing to do!
Się naćpałem chyba. No dobra, mówi się trudno. To tylko życie Menela. Źle to zabrzmiało, przepraszam.
You punch like a girl.
Nie o to mi chodziło.
That'll teach.
Ale muszę zmienić gołębie, tamte są lepsze, tamta moc niż to, co mam teraz. O Jezu, czekajcie.
Get up! You're not done yet.
Co on robi? On ich ożywia? Nie ma takiej opcji. Fuck you! Umrę zaraz. No i pięknie, mamy bazę.
Victory for the creeps!
Aha, i my tu teraz możemy się budować? Ej, spoko. Dobra, musimy znaleźć też inne bazy. Fucking pierdaken. Dobra, nie, bo tym wózkiem mam jakieś... Co my tu mamy? To no sobie weźmiemy, bo to jest przydatne. Zostawcie mojego ziomka! No gdzie uciekasz? Nagle taki bojaźliwy?
Wow, I'll make
Yy, dobra. Mamy respekt. Szukamy bazy. To ja sobie poszukam tej bazy. Yy, I wtedy do was wrócę, bo nie będę przecież bez sensu jeździł.
Dobra, przyznam wam się, że trochę się najeździłem, ale tutaj mamy zaznaczenie bazy. Więc kurwa życia sobie nie naładowałem. Jeszcze przeklnąłem.
Uh, are you okay, pal?
Sorry, sorry, sorry. To nie miało tak być. Ale po prostu, no, tak jakoś to na mnie zadziałało. Druga fala, szybko, wózek.
We can do this!
No, sześć, kuźwa, tu nic. Dziesięć, dziesięć. No trudno, no, ja se potem uzbieram, nie? Jedzonko. No, chodź tu, byku.
Take that, you that'll teach.
Kurde, chyba tego nie przeżyję. Albo może... Nie, nie przeżyję tego, bo ja już nie mam... Co cebula, to już... No już nie mam nic, co daje mi serducho.
Another bug swarm is heading towards us!
Tego ciumka. <laughs> Ciumka w ogóle, co to za słowo. Po prostu go trzeba najpierw.
That'll teach you.
Fuck. Bardzo mało życia, bardzo mało życia mam.
Bugs exterminated!
Dobrze, jest, udało się. Oh fuck, shit, myślałem, że się nie uda. Teraz możemy jechać do tych e, szczurków, ale sobie pojedziemy kupić jedzenie, bo pieniędzy mam dosyć sporo. Więc na razie się nie muszę tym martwić. A jedzenia nie. E, gdzie ja to zaznaczyłem? Dobra, tam. Lecimy, lecimy, szybko. E, to są hot... Nie, hot doga na razie nie. My tam pojedziemy sobie na tą pizzunię. Może będzie coś więcej, bo wiem, że jak są hot dogi, to tylko hot dogi. Tu może coś więcej, jakieś napoje też dostaniemy.
You come in. I'll make you a perfect Italian pizza.
Eee, kup pizzę. Aha, to tylko taki jeden kawałek.
You can always call me for
Looks yummy!
No trochę lipa.
delivery.
Dobra, kupimy z trzy.
Finally, someone wants to taste the most Italian.
Raz, dwa.
You can always call.
Emergency rations, huh?
Tu sobie przeszukamy, na pewno coś będzie. Aha. O! Burger. Super. I nawet taki w dobrym stanie. Jeszcze by się picie przydało. Jakieś. No ale dobra, lecimy na misyjkę.
You're not gonna eat that?
Po drodze coś się jeszcze zgarnie. Przynajmniej taką mam nadzieję. Bo najlepiej jakby coś działało tylko na serce, ale to potem pewnie jakaś alchemia pójdzie w ruch. Przejadę? Przejadę. Tu sobie staniemy. Jezu, puszka. Myślałem, że coś fajniejszego będzie. Liczyłem na coś fajniejszego. Tędy nie, źle jadę. Ej, bo tu jest jeszcze sklep z napojami. O Jezu, wszyscy muszą we mnie walić. To sobie jeszcze tu wejdziemy.
What'll it be?
Co będzie? Ja bym chciał...
Whisky to jest. pięć złotych.
Enjoy.
Dobra, weźmiemy dwie takie.
Here you go, sir.
No i nice. Wyżula się pieniążki na spokojnie.
Touch my buns.
Dotknij moich buł. Ja chyba wolę nie dotykać twoich buł, kolego. Nie przekonują mnie. Fuck! Ja ich nie widziałem! Ech. Nie zwróciłem uwagi, tak to jest. Dobra, idziemy na misję, bo już naprawdę głupoty robię. Nie trąb na mnie. Jak ci trąbnę, to zobaczysz. Mój Karol jak zatrąbi. Dobra, tu było. Tam na dół. Pamiętam, pamiętam. Czekajcie, jak tu przejść na dół? Mogę tak? Zagubiłem się. Teraz się zgubiłem, no. Gdzie były te, te, te jakby... No szukaj. Nie chcę tego. Butla gazowa pusta. Dobra. Jaki ja jestem tępy, naprawdę. To jest szok. Muszę tu na... O dobra, już widzę, to będzie tam. Nie. Wózek, weź tu chodź. Bo już mnie nerwica łapie po prostu. Jak ja tu wtedy zszedłem? O! O to mi chodziło, no. I picobello wszystko gra. Zobaczmy, co te szczurki tu mają. Dobra, na razie nie chcę takich do domu, to do domu to sobie pozbieram wszystko. Tu liczę jeszcze na coś do jedzenia. Ale chyba się przeliczę. Serio nie macie nic do jedzenia tu? Dobra, walić.
Password?
Hasło. On nie umie mówić.
Chill, I'm just pulling your leg. <laughs> Come on in, bro.
Brachu, mamy siostrę szczura.
Let me tell you about my master plan.
No słucham cię, jaki masz plan?
Evil Way has used an infernal machine to change our minds and bodies.
Piekielnie, która zmieniła nasze ciała i umysły. No to się zdążyłem domyślić.
My children discovered that it is currently hidden in the basement under their headquarters.
Moje dzieci odkryły, że obecnie jest ukryta w piwnicy pod ich kwaterą główną.
If we want to bring everything back to normal, we'll need to get our paws on it.
Jeśli chcemy, aby wszystko wróciło do normy, musimy ją przechwycić.
And In order to do so, we need three things.
Aby to zrobić, potrzebujemy trzech rzeczy.
First, we need a way to access the Evil Way H Q.
Potrzebujemy sposobu, aby dostać się do kwatery głównej. No dobra.
Second, we need a way to get any security and personnel away from the machine so we can snatch it.
Gwizdnąć maszynę. Musimy upewnić się, że w jej pobliżu nie ma ochroniarzy ani personelu. To może być trudne, ale spróbować można.
Lastly, the machine itself is huge and heavy, so we need a way to transport it to our base.
Maszyna jest ogromna i ciężka, więc musimy znaleźć sposób na przetransportowanie jej do naszej bazy. Na wózku!
Luckily, I found a solution to the first problem.
No jakie rozwiązanie?
There is a certain police officer who agreed to get us inside if we can help her out first.
Jest pewna policjantka, która zgodziła się wprowadzić nas do środka pod warunkiem, że najpierw jej pomożemy.
We can't do this alone, though.
Nie możemy tego zrobić sami, potrzebujemy szko- no, no dobra, no wiadomo, że ja to będę robił wszystkie trzy te.
We need a jaywalker for this. That means you. Please, take care of it while I plan our next step.
A ja w tym czasie opracuję kolejny etap planu.
Trixie, escort your new brother out and tell him where to go next.
Powiedz mi, dokąd ma się udać. Dobra, układ z policją, spoko, spoko.
Come on, big boy. I'll mark where to find the Lady Popo on your map.
Kobieta z pałką. Fajnie, fajnie. E, sobie od razu damy, co my tu mamy? E, tracisz mniej pieniędzy na wizytę w szpitalu. Mniejsze otrzymane podczas blokowania. Paraliżu cię nie spowalniają. Zwiększa prędkość ciosów wręcz. To se weźmiemy. E, spotkaj się z funkcjonariuszką Alex. Gdzie ona się znajduje? Tu. Dobra, to myślę, że sobie już w następnym odcinku pójdziemy do tej Alex. Taki trochę nieogarnięty ten odcinek, no ale no bywa i tak. Następny będzie ogarnięty, mam nadzieję. Dużo rzeczy mamy, muszę się rozbudować w dalszym ciągu. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć i pa pa.